Dzisiaj być.
Czy nie? I tak nikomu nie zwyciężę. To strata czasu, mówię wam.
Że się wzięło.
A tamto jedzenie wyglądało bardzo pysznie.
To było najbardziej pracowite święto w historii. Popatrz, nasza dziecinna ściana jest cała w indykach. O, witam pani Marmolado.
Będę wdzięczna za drobny poczęstunek, proszę.
Bardzo nam przykro, ale trochę się pani spóźniła.
No, trudno. To znaczy, nie ma sprawy. Sama coś przygotuję. Tak, ze szparagiem i szczawiem. A Tabito, bo wiesz, zastanawiam się.
Okay. Dajcie nam 50 łapek. Zadymy.
Jemy pieczone farsz, fasolki, pieczone ziemniaczki
No,
podaj sosem dyniowy.
Aha, i dynia. Dobra, pa, pa. Indyk? Nie wiem, jak się robi indyka. Ziemniaki? Albo fasolki? Nie potrafię przygotować żadnej z tych rzeczy. A może je po prostu zamówię?
nie, nie, kurde. A potem tu.
Kolacja dziecinna z pięciu potraw dostarczona prosto do twoich drzwi.
Nie celą nam. Jak? Liście samobója?
Moja kolacja.
O nie, ile mają damage.
Nie potrafię, nie lubię.
O nie, serio? Czemu mam bugi?
Coraz robi się coś do.
Ania, tam Olek. Olek, patrz, na podłodze leżę. Patrz. No, patrz.
Znaczy chyba, że już mi się odlagowało, ale takie coś się zrobiło.
Aha, bo ja YouTube.
Taki lag, taki lag.
A czekaj, to cię przenosi gdzieś indziej.
Ej no, może to oni to pewnie dodali.
Do łazienki chyba.
No tak wygląda, to jest...
What the hell?
Takie granie przechodzi, a takie coś.
My God.
<laughs>
Czy będę... Okej.
To jest bez sensu.
Okay. Może weźmy Primo. No.
El Primo Esfero. Która jest godzina? Sprawdź.
Okej, jest 15:08.
Która jest godzina?
Kliknąć, bo wybrałam pokaz.
Można aktualizację. Ty pobrałeś TikToka?
Tak. Mati, Mati, Mati!
Idzie, idzie, idzie.
Dobra, teraz pogłaszamy teraz.
Ej. Nie, nie, nie. Chyba patrzę.
No.
A nie.
Mati, nie bądź bojdutki.
<laughs>
A, rzuci mnie stąd. Ja chciałem, żeby mnie samochodem przejechała.
I ciekawe, ciekawe.
O nie, ej, to jest być grany. Jestem pewien.
No, zanim będzie grane, to ona go tam zepchnie.
Wiedziałem, Jezu. O nie.
Łapą, łapą, tak.
Mownik.
Bum.
Game over.
Ej, na pułapkę. Jeszcze raz robimy? A ja myślałem, że grany będzie włączona. Dobra, teraz... Elo!
No i czekaj na
No jak?
Mati, w którym się urodziłam?
Bardzo włączy.
Mati, w którym się urodziłam?
2000 chyba.
Własnym. No nie gadź!
Mati!
Spoko.
A ja go mam na...
Ale po co ty gadasz?
No bo gram w grana.
Ale to nie gadź!
Mati! Nie klikaj mi, bo cię zabiję.
No nie. No więc trochę ja.
Gdzie dni?
No wtedy będę 1, 1, 1, 1, 1.
Ale wygrać?
No. Będę był wtedy 1, 1, 1, 1, 1 w hali.
Wygramy.
Idealnie.
Jak zagram to Marę?
No gościu. Się będę nudzić.
No to będziemy po kolei tutaj trochę grać.
Oh my god.
Ty trochę ja, dobra? Nie. Co ty się zmówiłeś?
Idiota!
Patrz.
Wycieczka do Biedronki.
Ej, sprawdzamy, czy jest grane. Co ty Pepe lubisz?
Nie.
Co ty oglądasz? Dobra, dawaj, sprawdzamy, czy jest grane.
Chyba nie ma. Nie ma, weź. Nie ma.
Już nie ma tego laga, ale...
Nie ma.
Lol.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
No.
Happy, happy.
Dobra, chodź dzisiaj, mówię.
What?
Okej, 15 ranga.
A jest takie szansy wygrać.
200 tych.
Ole, gram z grami.
60 aż tych żetonów. Dobra, musimy skończyć.
Ja się otwieram.
Dam czytać nemu bratowi otworzyć, to otwieraj.
Ale co? A ja nie wiedziałam, że to będzie skrzynka.
Skrzynkę.
Bonus, bilet, gemy.
Nie ma. Nie, o, są jak fajnie gemy.
Może...
Dobra, i już kończymy.
No.
My zostaniecie subskrypcję i dajcie łapkę i 5000 łap, 25, 80 tysięcy.
Może słab...
Dobra, pa pa.